Na program zaprasza firma Lewandowski, producent papierów higienicznych Banysoft.
Nie oszukiwali mnie, wszystko było.
Tenis y, b- b- bardzo lubię, no i dlatego tak. To jest bardzo fajna gra.
Mhm. A twój ulubiony tenisista?
Rafael Nadal.
Okej, a twój ulubiony tenisista?
Mój ulubiony tenisista to Roger Federer.
Jak często trenujesz?
Codziennie.
Po ile godzin?
Po godzinie.
Po godzinie, dobrze. A twoje osiągnięcia już teraz?
Osiągnięcia. Gra, gra, w tamtym roku też graliśmy Lewandowski Cup. Ja zrobiłem pierwsze, on drugie, tak jak w tym roku.
No, czyli gratulacje.
Dziękuję.
Dzieci bardzo to lubią i córka z zięciem postanowili, że jak dzieciom się to podoba, to będą kontynuować to.
Nie jest to jakimś obciążeniem.
Nie, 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 nie. Dobrze się uczą i po prostu to im sprawia frajdę dużo.
Czy też oglądają w telewizji?
Bardzo, bardzo się tym interesują, dużo wyjeżdżają. Byliśmy w tym roku wakacje w Bryzie, w Juracie, pięknie grali. Nagrody zdobywali, pierwsze nagrody. Jak zwykle starszy <laughs> wygrał pierwsze miejsce, przepięknie było.
Roger Federer i Nadal.
A Wojciecha Fibaka znasz?
Tak.
Jakie on miał osiągnięcia w sporcie?
Mm, duże.
Chcieliśmy wybrać jakąś dyscyplinę sportową dla dziecka, żeby dziecko miało ruch, ruszało się. No i tenis ze względów tutaj na osiedlu jest klub tenisowy, blisko, niedaleko. No i spróbowaliśmy z tenisem. Żadnych doświadczeń z tą dyscypliną my jako rodzice nie, nie mieliśmy, no ale spróbowaliśmy. Pierw grał starszy syn, dwa trzy lata, no i później młodszy.
Jak często syn chodzi na treningi?
Teraz trzy razy w tygodniu, w tamtym roku dwa razy w tygodniu.
Jakieś osiągnięcia już są?
No, osiągnięcia. Do, do lat dziesięciu teraz grywa w turniejach, no i w tym roku kilka razy udało mu się wygrać, trzy czy cztery razy turnieje. No tak, no też kilka razy podium miał. A w maju zdobył, y, zdobył mistrzostwo y, Okręgu Łódzkiego.
Czy tenis też dlatego, że nie jest kontaktowy, że jest bezpieczniejszy?
No też, też.
A powiedz mi, czy te treningi nie przeszkadzają ci w nauce?
Nie. No, tak.
Dobrze się uczysz?
Na spotkaniu naszym wręczymy nagrody, dyplomy, jak również medale. Trzecie miejsce zajął Maciej Maciejewski.
Zapraszamy tam. I także trzecie miejsce zajęła Marta Jaśkiewicz. Dwa trzecie miejsca są.
No, bardzo ładnie.
Gratulacje.
Posłuchaj, jak, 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 masz, jak masz na imię?
Wszystkiego dobrego.
Maciek Maciejewski.
Maciuś, czy to jest twój pierwszy medal?
Nie.
Nie. Słuchaj, no fantastycznie. Słuchaj, pozwolisz, że ci wręczę medal i dużo grasz w tenisa?
No, zaczynam trzeci rok.
Trzeci rok.
Bartłomiej Andrzejczak.
Pozwolisz, że włożymy. Ile masz już w swojej kolekcji medali w domu? Liczyłeś?
Gratuluję. W tenisa tylko jeden może wygrać, także życzę, żebyś był następnym razem o piętro wyżej. Wszystkiego dobrego.
Na pierwsze miejsce Jarosława Andrzejczaka.
Jarosław.
Bracia.
Bracie, właśnie chciałem zapytać.
Tak jest. Bracia.
Chciałem zapytać. No Jarosław. Wygrałeś już z bratem, czy nie?
Ja z, zawsze wygrywam z nim.
Poważnie? Tak?
Nie.
Tak.
Nie udało mu się jeszcze wygrać z tobą?
Nie.
No to słuchaj, no to masz nast- następny cel, żeby pokonać brata.
Gratuluję.
Dziękuję.
Jarek, gratulacje.
W naszym turnieju uczestniczą dzieci, bo przecież to jest przyszłość narodu, jak również przyszłość sportu, tenisa i to jest wspaniałe. Jednocześnie gratuluję dzieciom, gratuluję rodzicom, ale już teraz przy okazji bardzo serdecznie witam Jacka Niedźwieckiego, który pomagał dekorować.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Przyjemność.
Cieszę się, że, że Jacek jest z nami. Jacek jest wspaniałym tenisistą i należy żałować, że się tak wcześnie urodził, ponieważ gdyby on dzisiaj grał, to z jego talentem mielibyśmy człowieka na pewno w ścisłej czołówce światowego tenisa, ale jest jak jest. Wi- witam również Macieja Dobrowolskiego, który w tym samym czasie grał z Jackiem, z Wojtkiem Fibakiem, z wszystkimi kolegami. Jest również doskonałym tenisistą. Cieszę się, że do nas przyjechał. Brawo, brawo dla Maćka.
Dziękuję bardzo.
Kochani Państwo, teraz za, za kilka minut mamy zaplanowane spotkanie pana Jacka Niedźwieckiego i ja, Wojtka Fibaka, którego jeszcze nie ma, ale myślę, że niedługo będzie.
Wyląduje niebawem.
Spotkanie z dziećmi, a, a zatem myślę, Jacku, że ty wskoczysz w strój tenisowy i na kortach będziemy mogli popatrzeć.
Okej. No to zobaczymy, jak to będzie.
Jacek jest bardziej w tenisie, więc Jacek pewnie niż ja. Jacek będzie faworytem. Cześć Jacusiu! Chcesz mnie ograć dzisiaj, słyszałem. Czy wszyscy... No wiem, czy
W końcu czas na rewanż, tak?
Zaczęło się podczas pobytu naszego w wakacje w Chorwacji. Mieliśmy korty obok, no i zaczęliśmy sobie grać. Że córka chciała iść do szkoły sportowej, mamusia nie chciała jej dać, także wymyślili sobie jeden sport, no i wybrała tenis.
Tata gra w tenisa, rozumiem.
No, córka mnie ogrywa niestety.
Jak to wygląda, jak z tatą grasz?
No, najpierw prowadzę, później przegrywam trochę, no i później znowu wygrywam.
Czyli końcówka jest dla ciebie najlepsza, prawda?
Tak.
A dzisiaj które miejsce zajęłaś?
Trzecie.
Trzecie. Liczyłaś na więcej?
Tak.
A, ale to i tak pięknie. A jak długo tego tenisa grasz, powiedz?
W październiku będzie trzeci rok.
Trzeci rok, dobrze. Jak często w tygodniu trenujesz?
Codziennie. No tak.
Codziennie.
Tylko w sobotę i niedzielę nie.
Ale dobrze się uczysz.
Tak.
No jasne.
I lubisz tenisa?
Tak, lubię.
A powiedz mi, a twój ulubiony tenisista, tenisistka?
Tenisistka z Polski to będzie Domachowska Marta, a z mężczyzn to będzie Wojciech Fibak. Tak z świata to Roger Federer i Nadal, a z dziewczyn to będzie Enea.
Sam sprzęt. Zadowolony jesteś ze swoich rakiet?
Mhm.
Dobrze. Nie powiedziałaś mi, Kacper, ile lat grasz w tenisa?
Półtora.
No, no to jeszcze i, i jak wyniki?
Dobrze.
Y, lubisz sport? Lubisz tenis?
mhm. Tak.
I co, myślisz, że zostaniesz kiedyś poważnym y, tenisistą?
No może.
No to słuchaj, będę śledził. Kacpra będę śledził na dalszej drodze.
Jacek zabawia dzieci, mówiąc, że będziemy grać z cieniem.
O.
<laughs> Uwaga!
Nie staraj się tam czegoś nadzwyczajnego. Wyciągnij rękę, weź piłeczkę i mniej więcej na wysokości
Przed rozpoczęciem meczu były zajęte trybuny, a jako dyrektor turnieju musiałem wezwać milicję, która pilnowała całego obiektu, bo nam skakali młodzi ludzie przez, przez siatkę, a część młodzieży była, wisiała na drzewach. To był, to był mecz, jakiego ja, przepraszam, widziałem wiele meczów na, na świecie i poza Polską, to takiego entuzjazmu to nie widziałem w życiu. Żeby zobaczyć Wojtka no, Fibaka.
Jako sędzia liniowy. Jako młody tenisista przeżywałem ze wszystkimi to wydarzenie, tym bardziej, że Wojtek Fibak w tej chwili był w zasadzie w apogeum swojej kariery i właśnie wrócił z zachodnich wojaży. Było to przeżycie, które w zasadzie do tej pory się pamięta.
Są to pierwsze narodowe mistrzostwa tenisa ziemnego seniorów, które po raz pierwszy mamy w Łodzi. Ja dotychczas zorganizowałem trzy międzynarodowe turnieje i postanowiłem rozszerzać swoją działalność. Uważam, że naszemu miastu należy się dużo więcej, aniżeli tylko ogólnopolskie imprezy. Złożyłem aplikację do I T F-a i zostało to przyjęte przez Światową Federację Tenisa, a zatem mamy teraz międzynarodowy turniej w naszym mieście. Poza tym to chciałem, żeby do realizacji tej idei mieć wsparcie mistrzów, legend tenisa i już rok temu ustaliłem z Wojtkiem Fibakiem, tak wstępnie w rozmowie, że y, po, zrobimy powtórzenie Mistrzostw Polski, które odbyły się w siedemdziesiątym piątym roku. Jest akurat taka w miarę okrągła rocznica. Mamy fotografię, przygotowaliśmy się do tego. Jacek Niedźwiecki też wyraził na to zgodę i w taki oto sposób doszło do spotkania.
To chyba było wczoraj, prawda? Podobna atmosfera, to znaczy mecz trwał troszeczkę dłużej, był bardziej wyrównany, ale y, y, na pewno powrócimy do tego rodzaju y, spotkań, prawda, Wojtku?
Tak, ja nie mogę... Tak, tak, ja nie mogę uwierzyć, że tyle lat minęło. Bardzo miło się znaleźć w Łodzi, cudowna publiczność, pan Wiesław Lewandowski, organizator, Maciek Dobrowolski, sędzia, wspaniała atmosfera, Jacek po drugiej stronie siatki, naprawdę nostalgia, tak.
Czy jak w domu?
Turniej tenisowy seniorów W Lewandowski Open uważam za otwarty.
Przypomnijmy, jaki, pamiętasz, jaki był wynik tego meczu? Czy tam jest zapisane te cztery sety, tak?
Mam, nie, mam wszystko przygotowane, to dopiero w kuluarach.
A, dobrze.
Dopiero w kuluarach, Wojtku.
Dobrze, a kto w półfinale? Nowicki, bo dotąd patent na Mistrzostwo Polski przeważnie miał tak: Wiesław Gąsiorek, który wygrał kilkanaście razy, Tadeusz Nowicki i Mieczysław Rybarczyk. To były trzy filary polskiego tenisa. Wspaniali tenisiści, naprawdę wielkiej klasy, starsi od nas, wielkiej klasy tenisiści, których my zawsze z Jackiem goniliśmy.
Na program zaprasza firma Lewandowski, producent papierów higienicznych Banysoft.